Hej, cześć, siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Patryk, a to jest kolejny odcinek z serii Prywatnie w Minecraft. I dzisiaj postaram wam się pokazać jedną bardzo fajną rzecz, którą ostatnio miałem wykonać, o której mówiłem wam w poprzednim odcinku. I nawet <clears throat> nie postaram się wam pokazać, tylko wam pokażę. Proszę bardzo, nie wiem, czy widzicie. No widzicie, most idzie od mojego domu. Zresztą zaraz zobaczycie co i jak, tak to się prezentuje z tej strony. A ja teraz może sobie, o, wypadałoby włączyć dźwięki. Wyjdę sobie tutaj i proszę bardzo. Idziemy sobie mostem. Nie wyszło to tak jakbym chciał, no ale nie jest źle. No najważniejsze jest to, że jest to jakoś ze sobą połączone. Mam tu tak jakby już taką, wiecie, sieć. Czyli jest sobie mostek. Idziemy sobie teraz tutaj do góry. I tu jest jedna góra, którą połączyłem. Nie jest ona duża. Być może ona się na coś nada. Najważniejsze, że jest właśnie tutaj połączona. Zrobię sobie tutaj chyba jakąś farmę, coś takiego. Tymczasową. Zobaczymy zresztą. Nie mam jedzonka. Kurde. Zaraz musimy wrócić. No i co? Z tej wyspy jest przejście. Tutaj zrobiłem sobie taki balkonik. Proszę bardzo, wszystko ładnie widać. Punkt obserwacyjny, domek świetnie wygląda. No, tu można sobie z łuku fajnie ponaparzać. Może kiedyś spróbujemy. Tutaj jest zejście na dół. Mogę sobie tam zejść, jak będę chciał. A tutaj jest takie wejście w skale. Nie wiem, czemu tak to zrobiłem. Jakoś tak dawałem sobie klocki, coś fajnego mi nawet wyszło. O właśnie, i tutaj jest pierwszy tunel. Tutaj chyba dam sobie szkło. Jeszcze nie wiem, jak to do końca będzie. Żeby tutaj po prostu był taki punkt obserwacyjny, a może kiedyś pociągnę tutaj most na pustynię i do dżungli. No i tutaj mamy kolejne jakby rozgałęzienie. Hops. I tutaj, o, i tutaj jest góra. I tutaj jest kolejny mostek, który prowadzi na kolejną wyspę, która też jeszcze nie jest zagospodarowana. I nie wiem, co tutaj zrobię. No i z tej wyspy widać ładnie tam domek, tak jakby w oddali, bo wiecie, mam mgłę sobie załączoną. No, więc jeżeli macie jakieś pomysły, co mogę zrobić na tej wyspie, jak i na tamtej, oczywiście piszcie w komentarzach, wezmę to pod uwagę. I myślę, że w kolejnym odcinku te dwie wyspy już zagospodaruję. No może zrobimy coś właśnie w następnym odcinku na tych wyspach, zobaczę. A może zupełnie coś innego zrobię. Dobra. Musimy się teraz cofnąć do domku. No tu spadłem, jak robiłem most, to tutaj spadłem, dokładnie w tym miejscu, gdzie jest ta woda.
I teraz mam tutaj coś do jedzenia? Chyba niekoniecznie. Wezmę sobie to, co mam tutaj w tej skrzyni, żeby mi tu nie zalegało. I zaraz sobie posegreguję trochę w skrzyniach, bo mam taki syf, że nie wiem, gdzie to jest, ale może to już poza odcinkiem. Celem dzisiejszego odcinka właśnie było pokazanie wam tego mostu, ponieważ ostatnio obiecałem, że zrobię między odcinkami taki most lub w kolejnym odcinku. No i myślałem, że tam creeper jest w domu, a to sadzonka. No i co, taki most jest już zrobiony, więc nie ma problemu. Gdzie mam dirt? Dirt mam tutaj w pierwszej skrzyni, więc włożę sobie tutaj dirt. Tutaj mam kobel. Tutaj sobie włożę glina, może być złoto. A gdzie mam kobla? Tu mam drewno, tu mam kobel, dobra. Włożymy sobie tego kobla. Włożymy sobie... Łoty! Lol. Zabiję go łapą? Jak on wszedł, to ja nie wiem. Ło! 0 FPS-ów miałem przez chwilę, ale ścina. No. <gasps> Znowu 0 FPS-ów, ja. Którędy on wszedł? Aha, mógł wejść tędy. Czyli tu sobie to zdejmę. I mógł wejść balkonem. Chociaż nie, balkon jest fajnie oświetlony. O, drzewko fajnie wyrosło. Dobra. Czyli na razie to zostawiam. Ja chciałem jedzonko. Kaktusa chyba jeść nie będę, dobra. A, już mnie głodek bije. Dobra. Wpieprzę sobie to jabłuszko. I tyle. No to co, ja wam pokazałem to, co chciałem w dzisiejszym odcineczku. I może jeszcze sobie zrobię właśnie z wami tutaj porządeczek mały. I to chyba będzie na tyle. Dobra. Więc co, zaczynamy od rzeczy koblowych. Tu mam kobla, dobra, tutaj mam to, to wrzucę sobie to. Drewno, to wrzucę sobie to. Narzędzia, wrzucę sobie to. Tutaj jedzonko i różne takie, to powrzucam sobie troszeczkę tego. Proszę bardzo, wełnę, dywany też możemy tu dać, jajka, to, to, to.
Dobra. Do surowców możemy dać to, to możemy dać to, możemy dać to. To możemy dać tutaj, bo to jest jako narzędzie. No to możemy też dać jako narzędzie. To możemy dać tutaj. Piasek możemy dać tutaj. Wiaderko, nie wiem. Wiaderko na razie dam tutaj. Opróżnione. To jeszcze nie do końca. I ostatnia skrzynia. Co to? Aha, to ja nadepnąłem, już się przestraszyłem. Dobra. Jedziemy, bierzemy do końca. Dobra. Drewno, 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 drewno. Tutaj dajemy piasek, dajemy gravel, piasek. Tutaj dajemy wyroby cobblestone'owe. Roślinki są tutaj, to dajemy roślinki i tym podobne. Hopa to. Surowce dajemy lapis. Tu dajemy sobie to. Tu dajemy sobie jeszcze pochodnie. I aha, to mogę dać do narzędzi, bo to już pod narzędzia podchodzi. Narzędzie, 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 narzędzie. To i damy to i to. Dobra, czyli fajnie jest uporządkowane. Jeżeli chodzi o surowce, to pokażę wam, mam 6 diamentów. Może ułożę sobie to tutaj, tak. Dam może do przepalenia to i złoto. Dobra, to niech się przepala tutaj. To niech się przepala tutaj. O, i jeszcze damy tutaj złoto. <clears throat> A węgiel schowam na swoje miejsce. Dobra, więc co? Mamy dzionek. Zaraz zobaczymy, jak nam się to wszystko zrobiło. O, może sobie jeszcze zrobię łuk. A może mam? Co to za dźwięki dziwne? Jezu, już nie ogarniam tego Minecrafta. Jak się robiło łuk? Na pewno patyki były potrzebne. Była potrzebna nić pająka. Mam tylko dwie. Dobra, mniejsza. To wezmę sobie. <laughs> O, jeszcze pada deszcz. Dobra, nieważne. O, to muszę sobie zniszczyć, bo tutaj nie pasuje. Hops. I pójdę zobaczyć na ten balkonik, czy są tam może jakieś creepery i coś w tym stylu.
Dobra, lecimy sobie. Nie, muszę ściszyć dźwięki, bo troszeczkę mnie ten deszczyk dobija. Dobra, ta skrzynia niech sobie tutaj stoi. I zobaczymy, czy jest tutaj coś, czy nie ma nic. Nie ma nic. A, nie. No lol. No, trafimy go, czy nie? Niżej jeszcze? No ja. Nie ogarniam, no przecież trafiam w niego. I nie zadaję mu obrażeń. Co za... To może inaczej, może sobie ustanę po prostu gdzieś tutaj, bylebym nie spadł. O, tu są strzały jakieś, to może sobie po nie pójdę. Ło, spieprzaj. Jezu. On idzie za mną, czy mi się tak tylko wydaje? No. Zabiłem go. Dobra, więc wiecie co? A, jeszcze pokażę wam jedną fajną rzecz. Taki trochę dzisiejszy ten odcineczek na zmuleniu, ponieważ nie jest piątek i jakoś tak jestem zmulony ostatnio. Tym bardziej, że nie poszedłem do szkoły, bo jestem chorowity ostatnio dość mocno. I ostatnia rzecz, którą chcę wam pokazać, to jest tutaj to. Nasadziłem sobie, żeby nie powiedzieć nieładnie, to powiem dużo drzewek. I teraz, gdy tylko potrzebuję, podchodzę sobie i wiecie, ścinam. No nie. I mam tego zapas, taki wiecie, las. I właśnie, jeżeli macie pomysł, co mogę zrobić tutaj, też napiszcie, bo nie mam pojęcia, co bym mógł tutaj zrobić. Zrobiłem takie pomieszczenie, oszkliłem to ładnie, bo fajnie to wyglądało, znaczy wygląda, ale żeby coś tam zrobić, to już nie mam pomysłu, więc piszcie w komentarzach, może też to wykorzystam. Dobra. Wchodzimy do domku, deszczyk niech sobie pada. O, tutaj mi się przepaliło wszystko ładnie. Niech się przepala do końca. To zostawiam tu, to zostawiam tu. Hops, hops. Surowce. Proszę bardzo. Więc co? To tyle w dzisiejszym odcineczku. I do zobaczenia. Trzymajcie się. Pa, pa. Cześć, cześć, cześć.